Cześć, witajcie, z tej strony Polski Szczurek i dzisiaj witam was w FNAFie dwa, bo jedynkę skończyłem, więc dzisiaj zaczynamy dwójeczkę. Więc zapraszam. Grand Reopening. Oh yeah. Niestety. sto dolarów na tydzień. Okej. Dzisiaj mam zamiar przejść noc pierwszą, chociaż wiem, że to może być trudne. O matko, bo tu nie dość, że trzeba maskę, to jeszcze jak się... Bra. Nie. Nie, no przecież to jakaś tragedia. Gdzie tu jest? Gdzie jest? Gdzie jest Marionet? Tu. Dobra. To... Jo! O kuźwa. Dobra, ja już pamiętam to gówno. Jak przejście jedynki mi zajęło tyle, to uwierzcie mi, przejście dwójki to będzie... To ja to chyba <laughs> będę musiał na jakimś live'ie, który będzie trwał z dziesięć godzin robić. Na razie spokojnie. Obczajamy gierkę. Balon boy, te sprawy. Left vent, right left vent. Wiatrak. Też bym sobie taki włączył, mam na biurku, ale słychać to w mikrofonie niestety. A, i nie wiem, czy ktoś zauważył, ale w ostatnich filmach tak słabo słychać było grę, szczególnie w Skyrimie, co akurat w Skyrimie nie jest zbyt fajne. Więc zacz... Więc zastanawiam się, co chodzi, ale już to ogarnąłem i teraz powinno słychać. Teraz powinno być słychać FNAFa. Chyba. Nie wiem. No, tylko mam zamiar nagrać dwa filmy dzisiaj. Zresztą nie wiem, czy na FNAFie tylko nie skończę. Bo szczerze jest dwudziesta druga trzydzieści. No, chciałbym pójść spać wcześniej niż zazwyczaj chodzę. Czyli nie od trzeciej albo czwartej w nocy, tylko no tak pierwsza max. Działa? Yes, sir. Czyli to w pierwszej nocy chyba nie, nie za dużo trzeba robić. Jak to było? W Foxiego trzeba spamować latarką, tak? Balon Boya? Nie pamiętam, jak się odpędza. Tutaj, o, ruszyła się głupio. Mhm. Dobra, tu jest, useless. Śmierdzący.
No na późniejszych etapach gry to chyba tylko przód, tu, tu, wenty ewentualnie i marionet, no. A to też działa? Nie działa, dlaczego? Głupie. Dobra. Nie no, pierwsza noc to na razie luzik. Taki odcinek wstępny do tej przesranej, obrzydliwej, przebiegłej. No nie wiem, jak jeszcze można określić tą grę. Znaczy gra jest spoko sama w sobie, ja lubię też FNAF, ale wiecie. Okej. Ktoś jest w wentach? To nie był dźwięk, jak ktoś był w wentach? Shit, on tu jest. Dlaczego mi się ten głupi dźwięk? Nie ma Foxy'ego ani nic. Dlaczego jest ten dźwięk? Ktoś jest w wentach. Spieprzaj! Prawe. Oni się nie zamieniają miejscami, co nie? Się Chica z Bonnie, oni zawsze tym samym wentem, co nie? Czy nie? Fajne jest to, że latarka mi nie spada na razie. Okej. Najtrudniej chyba będzie w nocy trzeciej z tymi śmieciu. Nie wiem, założyć maskę, założę. O! Dobrze, że założyłem maskę. Dobra, Sigma. No, Chica, fajnie, że sobie poszłaś. Ech. Tu jest Bonnie, tu jest Chica. Ale masz krzywy ryj. Dobra. Hm. Hmm, chyba już nikt nie powinien mnie tu przestraszyć. No idź mi stąd, kuźwa. Ci uselessi śmierdzący. Od kiedy oni się tak w pierwszej nocy odpalają? A Foxy to niby gdzie jest, tak swoją drogą? Znaczy Freddy. Tam jest grubas śmierdzący.
Shit. Załóżmy tą maskę na razie. Marionetem nie ma co się bać. O, Freddy. Kuźwa, nagle ktoś się we... Co oni się tak odpalili nagle? Halo. Tak się nie robi. Jeszcze z dru... Z trzech stron! Jakie śmiecie. <laughs> Coś czuję, że w, że w późniejszych nocach właśnie tak będzie rozgrywka wyglądała. Przód, bok, przód, bok. I marioneta nakręcamy. Let's go! S. A mogę nie zaczynać drugiej? Dobra, chyba muszę zacząć drugą noc. Dobra, spróbuję od razu drugą, co mi tam? Najwyżej zdedam. No niech se mówi, co chce.
Uh, hello? Hello? Uh, see, I told you your first night wouldn't be a problem. You're a natural. Uh, by now I'm sure you've noticed the older models sitting in the back room. Uh, those were from the previous location, and we just use them for parts now. The idea at first was to repair them. Uh, they even started retrofitting them with some of the newer technology, but they were just so ugly, you know? And the smell. Uh, uh, so the company decided to just go in a whole new direction and make them super kid-friendly. Uh, those older ones shouldn't be able to walk around, but if they do, the whole Freddy head trick should work on them too, so whatever. Uh, <laughs> I loved those old characters. Uh, did you ever see Foxy the Pirate? Oh wait, Foxy. Oh yeah, Foxy. Uh, hey listen, uh, that one was always a bit twitchy. Uh, I'm not sure if the Freddy head trick will work on Foxy. Uh, if for some reason he activates during the night and you see him standing at the far end of the hall, uh, just flash your light at him from time to time. Those older models would always get disoriented with bright light.
Okej.
It would cause a system restart or something.
Czyli spamujemy latarką po prostu w Foxy'ego.
Uh, come to think of it, you might want to try that on any room where something undesirable might be.
It might hold him in place for a few seconds. Uh, that glitch might have carried over to the newer models, too. Uh, one more thing. Don't forget the music box. I'll be honest, I never liked that puppet thing. It's always thinking, and it can go anywhere. Uh, I don't think the Freddy mask will fool it, so just don't forget the music box. Um, anyway, I'm sure it won't be a problem. Uh, have a good night, and I'll talk to you tomorrow.
No który? Czekaj. Fuck off! Nie, tylko nie ty. Nie. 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 Śmieciu, gdzie jesteś? Jak się go przepędza? Latarką, prawda? Idź mi stąd. Idź mi stąd, gnoju, nienawidzę cię. Jesteś uselessem śmierdzącym. Nie wiem, jak się go prze... Oj, co jeszcze? I kolejny w wentach swoim. Mhm. Get the fuck out of here. Ty śmieciu! Won! No. No tak się nie robi. Mogłeś, ziomek, powiedzieć, żeby uważać na Balloon Boya czy coś. Ja pierdzielę. O, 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 jo, o. Niech się znajdzie jakaś dobra dusza i powiedzcie mi, jak się, jak przepędzić Balloon Boya. Się tak w FNAFie nie zesrałem. Dobra. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że film się spodobał. Po prostu do następnego. Siema, cześć.